Magda Gorożankin, zapraszam na program samorządowy Miasta Skierniewice, a dziś moim i Państwa gościem jest komendant miejski policji w Skierniewicach, inspektor Wojciech Dworak. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Nie da się ukryć, że ten tydzień, a myślę, że nawet ten miesiąc, czyli lipiec, należy do polskiej policji, także do skierniewickiej policji, bo to wasz miesiąc, wasze święto i myślę, że w Skierniewicach zaryzykuję, hucznie obchodzone, bo nie widzę w regionie innych jednostek, które organizują uroczystą galę, a jednocześnie też piknik policyjny.
24 lipca każdego roku obchodzimy nasze święto, święto polskiej policji, które zostało nie tak dawno w końcu przywrócone i ustanowione właśnie w tym dniu jako pewne odniesienie do ustawy o policji, która w 1919 roku została uchwalona właśnie w tym dniu. Stąd też faktycznie lipiec, a zwłaszcza ten okres 24 lipca, to jest data dla policji polskiej i skierniewickiej naturalnie też, co oczywiste, bardzo, bardzo istotna i ważna. Czy hucznie obchodzimy? Przede wszystkim, wydaje mi się, godniej robimy wszystko, żeby te obchody były godne, ponieważ wychodzę z założenia, że policjantom i pracownikom policji, bo o tym też zawsze podkreślam i to jest bardzo, bardzo ważne, chociaż ten jeden dzień w roku należy się świąteczny, godny. No oczywiście nie wszystkim policjantom, bo przecież każdego dnia 24 godziny na dobę musimy pracować, więc nie wszyscy mogą pozwolić sobie na to świętowanie, ale to prawda, chcieliśmy w tym roku i chcemy, aby to święto było przez nas obchodzone jak najgodniej, tak żeby można było podziękować i żebym ja też mógł podziękować moim koleżankom i kolegom za cały rok ciężkiej, trudnej, ale bardzo satysfakcjonującej służby.
Te podziękowania wczoraj bardzo mocno wybrzmiały w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, gdzie odbyła się ta wspomniana przeze mnie uroczysta gala, bo to przede wszystkim podziękowania, ale także awanse na wyższe stopnie. To też gratulacje i wyróżnienia i okazuje się, że my naprawdę mamy być z czego dumni, ale przede wszystkim mamy takie poczucie bezpieczeństwa, że jesteśmy bezpieczni w Skierniewicach i to jest codzienna praca, codzienna służba szeregu funkcjonariuszy policji w Skierniewicach. To wczoraj bardzo mocno wybrzmiało, bo kilkadziesiąt osób zostało wyczytanych na scenę, wywołanych na scenę i otrzymało podziękowania.
Tak.
W zasadzie to, co powiedziała pani redaktor, jest dla nas takim ukoronowaniem i puentą naszej służby. Jeżeli mieszkańcy Skierniewic, mieszkańcy ziemi skierniewickiej czują się bezpiecznie, a mamy takie sygnały, to dla nas jest to satysfakcja, bo po to cały rok pracujemy. Tak jak to wczoraj podczas naszej uroczystej gali w Centrum Kultury i Sztuki miałem okazję i przyjemność i zaszczyt mówić do zgromadzonych. Nie o wszystkim możemy mówić, nie wszystko ujrzy światło dzienne, ale taka mrówcza, no, realizowana z poświęceniem, z zaangażowaniem, codzienna służba policyjna przynosi właśnie ten efekt. O tym wczoraj mówiliśmy. Tak, to prawda, wczoraj ponad 40 funkcjonariuszy i pracowników naszej jednostki zostało nagrodzonych, uhonorowanych wyróżnieniami, medalem, awansami na wyższe stopnie, ale także wprowadziliśmy pewne dwa nowe elementy do naszych obchodów. Uznałem, że to jest też godny czas, kiedy można podziękować pracownikom i policjantom, których cechuje najdłuższy staż pracy na rzecz społeczeństwa skierniewickiego w skierniewickiej policji. I taka ósemka moich koleżanek i kolegów, pracowników i policjanta w dniu wczorajszym odebrała od nas podziękowania. To fantastyczne, że te podziękowania i brawa na stojąco otrzymali moje koleżanki i koledzy, z których charakteryzuje ponad 30-letni, zdecydowanie ponad 30-letni staż pracy i służby. I to była, wydaje mi się, bardzo wzruszająca chwila też dla nich. No i bardzo się cieszę z tego, że nasze święto w dniu wczorajszym odwiedziła rzesza najbliższych naszych pracowników i policjantów, którym też miałem okazję wspólnie z komendantem wojewódzkim Policji w Łodzi i prezydentem miasta podziękować za ich cierpliwość, wyrozumiałość, za to, że są po prostu z nami każdego dnia i zawsze na nas czekają. Wyjątkowa chwila, plus do tego nagrody dla policjantów, którzy się wyróżniają w ciągu codziennej służby i dbają o bezpieczeństwo miasta. Również otrzymali nagrody wczoraj z rąk pana prezydenta i moich. Więc no, fantastyczne chwile. Bardzo się cieszę, że to wszystko wczoraj dzięki współpracy z miastem i współpracy z Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach udało się zrealizować i przeprowadzić tak godną, skromną, ale w gruncie rzeczy udaną uroczystość.
I bardzo ładną, to trzeba podkreślić.
Dziękuję.
Wspomniał pan, że ten dzień jest właściwie takim jedynym, kiedy oficjalnie można podziękować funkcjonariuszom policji. Myślę, że mieszkańcy tych dni mają więcej na takie podziękowania, bo my często nie doceniamy pracy policji, służby w policji.
Mamy swoje zdanie, na które pracuje cała polska policja, co nie zawsze jest odzwierciedleniem, że jeżeli tak stało się w danej miejscowości, to tak samo jest w Skierniewicach. I myślę, że mieszkańcy doceniają w Skierniewicach funkcjonariuszy pod tym względem, że my wielu z nich znamy. I to jest chyba też takim dobrym sygnałem, że my czujemy się bezpiecznie w Skierniewicach, kiedy widzimy swoich chociażby dzielnicowych i jesteśmy w stanie do nich powiedzieć dzień dobry pani Kasiu, dzień dobry panie Radku, bo my znamy tych ludzi, widzimy w swoim rewirze, w swoim rejonie i nie traktujemy jak wrogów, którzy przyszli na zwiady, co tam się u sąsiadów dzieje, tylko jak osoby, które z troską przychodzą, czy wszystko jest w porządku.
To prawda. No to jest esencja, to jest cel generalnie rzecz biorąc naszej służby. No nie pełnimy jej po to, żeby nam dziękowano na każdym kroku. To nie, zupełnie o to nie chodzi. Natomiast będziemy na pewno robić wszystko, co w naszej mocy, żeby te słowa, które mówiła pani redaktor, czyli żeby ta stabilizacja służby na pewnych stanowiskach, zwłaszcza dzielnicowych chociażby, żeby to się utrzymywało. Mamy świadomość pewnych problemów, pewnych trudności, pewnych niedogodności, czasem też i ułomności po naszej stronie. Wiemy, że nie zawsze jesteśmy w 100%, czy też osoby, które wzywają policję, są w 100% zachwycone, no bo niestety to jest też i trudna służba, która wiąże się z różnego rodzaju formami represji. No, jeżeli ktoś przeskrobał czy naruszył prawo, no to od tego jest policja, żeby to wyegzekwowała. To oczywiście nie zawsze podoba się określonym osobom, ale w gruncie rzeczy na tym ta służba polega i świadomość społeczeństwa pod kątem potrzeb, pod kątem pełnionej służby, pod kątem zrozumienia istoty tej służby i potrzeb funkcjonowania policji jest dla nas niezwykle ważną rzeczą. I nad tym będziemy pracować bardzo, bardzo mocno. Budując też przy okazji prestiż służby w policji. To jest bardzo skomplikowany proces i na pewno długo trwały. Tym bardziej, że jak słusznie pani zauważyła, no to nie jest tak, a czasem rzeczywiście możemy odnieść takie wrażenie, że jakieś negatywne zachowania ze strony funkcjonariuszy, które mają miejsce gdzieś tam w Polsce, natychmiast odbijają się w dzisiejszych czasach szerokim echem w społeczeństwie. No i pokutuje takie przekonanie, że tak musi być wszędzie albo tak może być wszędzie. No to jest bardzo krzywdzące dla nas, dlatego że policja to jest ponad 100-tysięczny organizm. To jest jedna z największych instytucji w państwie. To jest instytucja, która dzień w dzień, 24 godziny na dobę realizuje masę różnego rodzaju interwencji i obowiązków. Proszę sobie wyobrazić, że codziennością jest kilkanaście tysięcy interwencji, które podejmują policjanci. Każda z tych interwencji jest różna. Każda z tych interwencji może się w różny sposób zakończyć. Czasem o nich się państwo dowiadujecie, ale o zdecydowanej większości nie, bo one mają charakter domowy, mają charakter miejsc publicznych, No, bardzo różnoraki. No teraz trudno by mi było tutaj o wszystkim mówić. Sami policjanci Komendy Miejskiej w Skierniewicach mniej więcej dziennie, jak tak sobie analizujemy, podejmują około 40, a czasem nawet 50 interwencji. Na każdą z tych interwencji trzeba jechać, czasem pilnie, czasem przy użyciu sygnałów świetlnych i dźwiękowych, bo czasem rzeczywiście są to sytuacje, w których waży się, no co tu dużo mówić, życie ludzkie. No i jakieś przypadki negatywne, które gdzieś tam się słyszy, prawda, o czym się coś się zobaczy w telewizji, w internecie, gdzieś tam w sieci, no, rezonują bardzo mocno w społeczeństwie i rzeczywiście tak niesłusznie krzywdząco dla nas są generalizowane jako problemy całej policji, ale tak na pewno nie jest.
Myślę, że o tym będzie się można przekonać w najbliższą niedzielę, bo to 28 lipca będziemy kolejny raz razem tworzyć bezpieczne Skierniewice, choć my tak naprawdę robimy to na co dzień, bo ta współpraca między jednostkami w mieście, też jednostkami w powiecie, bo nie można nam zapominać, że policja nie jest tylko w Skierniewicach, chociaż komenda niedaleko nas.
Tak.
I o ile tutaj współpraca między Radiem RSC a naszą skierniewicką policją układa się bardzo dobrze, to mam nadzieję, że w całym mieście ta współpraca też się tak układa i będzie to można zobaczyć w niedzielę 28 lipca nad Zalewem Zadębie.
Dokładnie. Święto Policji od 3 lat postanowiliśmy zorganizować, czy też organizować dwutorowo. To znaczy z jednej strony oczywiście Akademia, uroczysta gala, która miała miejsce, tak nawiasem mówiąc, po raz pierwszy miałem okazję, odkąd jestem w Skierniewicach, spotkać się z całą masą naszych przyjaciół, bo tak określam wszystkie te podmioty, wszystkie te instytucje i wszystkie osoby, które pracują w tych instytucjach, z którymi miałem przyjemność i zaszczyt spotkać się w dniu wczorajszym w gościnnych murach Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Miałem okazję po raz pierwszy, no bo pandemia, bo ograniczenia, potem była inna formuła świąt policyjnych realizowana w garnizonie łódzkim, więc bardzo się cieszę, że udało mi się wreszcie podziękować za te kilka lat współpracy, za tą codzienną współpracę tak znakomitej ilości instytucji, służb miejskich, ale i nie tylko. W sposób szczególny oczywiście miastu Skierniewice i samorządowi skierniewickiemu, który po raz kolejny to powiem, mając pełną świadomość reakcji pana prezydenta, tak jak to wyraziłem wczoraj, ale każdemu z moich kolegów komendantów miejskich czy powiatowych życzę takiego zrozumienia i takiej współpracy, jak ona wygląda tutaj w Skierniewicach. I co ważne, co wczoraj podkreślił pan prezydent podczas swojego wystąpienia, za co zresztą został sowicie nagrodzony brawami. Pan prezydent i władze miasta Skierniewic uznają to za absolutnie rzecz naturalną i normalną, bo tak na dobrą sprawę to zarówno władze samorządowe, jak i policji łączy pewien mianownik i nasze wszystkie instytucje, które dbają o bezpieczeństwo mieszkańców. Znaczy my jesteśmy dla mieszkańców miasta, powiatu, ziemi skierniewickiej, więc robimy to dla państwa i to jest naszym celem, bo my no, tak jesteśmy stworzeni. Tak jest nasze zadanie. No i rzeczywiście obok tej uroczystej gali, o której miałem okazję wspomnieć, również postanowiliśmy wyjść na zewnątrz, żeby chociaż ten raz w roku instytucje, które w różny sposób dbają o bezpieczeństwo skierniewiczan, mogły spotkać się w jednym miejscu i pokazać to tak na dobrą sprawę w jakiejś minimalnej formie. Fantastyczna impreza, która przyjęła się i w najbliższą niedzielę od godziny 14 nad Zalewem Zadębie w Skierniewicach. Widzimy się po raz kolejny. Serdecznie zapraszamy Państwa. I postanowiliśmy z panem prezydentem, z instytucjami miasta, z Radiem RSC, za co bardzo serdecznie po raz kolejny dziękuję, spotkać się z naszymi mieszkańcami i pokazać to tak na dobrą sprawę w pewnej minimalnej formule, czym my się zajmujemy. Kilkadziesiąt instytucji, służb, które każdego dnia dbają o nasze bezpieczeństwo w bardzo różnych obszarach, będą nad zalewem, będą prezentować to, co robią, w jakiej formie. Oczywiście cieszę się bardzo, ponieważ z każdym rokiem no, zmienia się też paleta instytucji, które się pojawiają. W tym roku na przykład będziemy gościć Polską Akademię Nauk, która jest bardzo zadowolona z tego, że otrzymała od nas takie zaproszenie. Będzie prezentować pewne nowinki technologiczne. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, ale też w tym roku będzie z nami stowarzyszenie, polscy instruktorzy psów służbowych, którzy przyjadą i też będą taką odrobinkę drobną ciekawostkę prezentować, na przykład taką jak pierwsza pomoc pieskowi, prawda? Który potrzebuje. No to jest coś, co o tym się nie mówi, czego nie ma, natomiast oni też obok pokazów, tak, związanych z tresurą psów, też taka pomoc dla naszych czworonożnych przyjaciół będzie się wtedy odbywać.
Tak, o tym się nie mówi.
No i cała rzesza innych atrakcji, które wtedy przez te 4 godzinki od 14 do 18 wspólnie z panem prezydentem zapraszamy państwa bardzo, bardzo serdecznie. Z tego, co słyszę, prognozy zapowiadają się bardzo optymistycznie, nawet bardziej niż byśmy się spodziewali. Ma być bardzo piękna pogoda. Zresztą podczas ostatnich dwóch pikników też takowa była, więc mamy tu chyba jakieś...
Słońce Skierniewic sprzyja po prostu.
Tak, sprzyja nam na te pikniki i wtedy też jako element święta policji oczywiście będziemy dla państwa, będziemy odpowiadać na pytania, pokazywać pewne elementy. Zobaczymy, czy uda się zrealizować pokaz ratownictwa wodnego, no ale będzie trochę sprzętu policyjnego też i Koniki i pieski. No więcej rzeczy może nie będę już mówił, bo niech część zostanie gdzieś dokładnie tajemnicą.
Niech część zostanie też tajemnicą.
Zapraszamy serdecznie w niedzielę na Zadębie. Jesteśmy tam od godziny 14 wspólnie z Radiem RSC.
A ja tylko dodam, tak już na zakończenie naszej rozmowy, że ten piknik jest potwierdzeniem całej naszej rozmowy. Że jest współpraca w mieście między policją a różnymi jednostkami i podmiotami.
Przepraszam, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Myślę, że wiele jednostek też nie wyobraża sobie, że mogłoby być inaczej, bo rzeczywiście ta współpraca układa się bardzo dobrze i my dzięki temu, że współpracujemy z policją, możemy zawsze być na bieżąco z wydarzeniami w mieście. Choć często to są wydarzenia trudne, ale zawsze podane w takiej formie, żeby nie wywoływać niepotrzebnej paniki, a rzeczywiście poinformować i delikatnie wyczulić słuchacza, mieszkańców Skierniewic, ziemi skierniewickiej, że coś jest na rzeczy. Bo my też z założenia nie mówimy o tych wypadkach, o wielu nie możemy też powiedzieć, nie mamy czasem też informacji o tym, co się dzieje, ale bardzo mi się osobiście to podoba, że od 3 lat, przynajmniej tyle ja jestem tutaj w Radiu RSC i od 3 lat współpracuję ze skierniewicką policją, zawsze jest ten element profilaktyki, prewencji, bezpieczeństwa i wyczulania mieszkańców na to, że dbamy o wasze bezpieczeństwo, a nie robimy sensację z tego, że mieliśmy pościg albo narkotyki w takim i w takim rejonie. Więc oby ta współpraca dalej tak dobrze się układała, a ten piknik rzeczywiście był potwierdzeniem tego, że policja dba o swój wizerunek. Jest on, myślę, coraz przychylniej i z większym szacunkiem przez mieszkańców odbierany. I tego też życzę z okazji Święta Policji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja oczywiście mam nadzieję, że tak faktycznie jest i będziemy robić nadal wszystko, co w naszej mocy, żeby ten i wizerunek, ale i postrzeganie zawodu policjanta no, stało na jak najwyższym poziomie w oczach naszego społeczeństwa. Korzystając z okazji, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za współpracę, za odpowiedzialność, bo to wbrew pozorom też jest bardzo ważne, żeby ta informacja, która trafia do opinii, no, była zweryfikowana, była pewna, jasna, klarowna. Ona zawsze będzie podparta profilaktyką, niezależnie od tego, czego ona będzie dotyczyła, bo z każdego zdarzenia, czasem nawet tego przykrego, nie chcę tutaj mówić już o zdarzeniach tragicznych, no ale niestety one czasem też bywają. Musimy wyciągać jakieś wnioski i te wnioski wspólnie właśnie ze środkami masowego przekazu staramy się wyciągać. Bardzo dziękuję za te życzenia i dziękuję również Państwu za współpracę z nami.
To my dziękujemy za współpracę. Życzeń na pewno jeszcze nie zabraknie w niedzielę 28 lipca nad Zalewem Zadębie.
Cóż bym chciała rzec na koniec? Tylko tyle, że sprawdziłam statystyki. 63% przedszkolaków nadal chce być policjantem. <laughs> Więc prognozy są dobre.
Oby podtrzymało te decyzje dalej. Będziemy to na bieżąco weryfikować na pewno. Potrzeba nam kandydatów do służby oczywiście.
Tego życzę.
Zapraszamy serdecznie.
Tego życzę, żeby tych kandydatów i już później wykwalifikowanych funkcjonariuszy nie zabrakło. Za rozmowę bardzo dziękuję. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był komendant miejski policji w Skierniewicach, inspektor Wojciech Dworak.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pani, dziękuję państwu, kłaniam się.